Dzisiaj zrobimy sobie świąteczne kuleczki serowe. Do białego sera dajemy odrobinkę koperku, nie za dużo, ponieważ koperek jest mocny, żeby nie zabił resztę smaków. Także troszeczkę skrójcie. Następnie do tego dodajemy troszkę natki pietruszki, chodzi o same te listki, także pokrójcie te listki. Dalej dodajemy trochę soli i całość dokładnie ze sobą mieszamy. Jak już ładnie ser wymieszacie, to odkładamy na chwileczkę miskę na bok. Teraz bierzemy znowu troszkę natki pietruszki, dwie śliwki, troszkę rodzynek, troszkę suszonej żurawiny oraz orzechy. Pokrojone składniki przekładamy do miski, całość zamieszajcie, przechodzimy do sera. Bierzemy z tego właśnie sera, robimy takie kuleczki, obojętnie jakiej wielkości. I teraz co robimy dalej? Bierzemy sobie jedną stołową łyżkę gęstego miodu i dodajemy do tego miodu troszeczkę soku z cytryny. Jeżeli macie rzadki miód, wtedy cytryny nie dodawajcie. I całość mieszamy. Jak miód będzie taki gęsty jak mój, to cytryna sprawi, że ten miód będzie rzadszy. I teraz tak, bierzemy półmisek, robimy sobie tak zwaną dekorację. Dalej bierzemy serową kuleczkę, moczymy ją z jednej strony tylko w tym właśnie miodzie i następnie przyklejamy do tego miodu wcześniej poszatkowane składniki. I teraz tak, bierzemy solone krakersy i na każdego krakersa przyklejamy kuleczkę serową delikatnie. I tak przygotowane świąteczne kuleczki włóżcie na co najmniej pół godzinki do lodówki przed przyjściem gości, żeby ten smak dobrze się przegryzł. No i tyle. Życzę Wam smacznego.